Droga duszo, dzisiejsza wiadomość niesie ze sobą intrygującą tajemnicę, niespodziewane objawienie, które właśnie teraz dzieje się w twoim życiu. Coś przyciąga uwagę osób wokół ciebie. Anioły chcą, abyś wiedział, jaką moc masz w sobie. Być może tego nie dostrzegasz, ale coś w twoim ciele, w twojej energii, emanuje światłem tak silnym, że wszyscy wokół zaczynają to zauważać. Możesz się zastanawiać, co to może być. Odpowiedź jest prosta. To miłość, jaką masz do siebie. Troska o swoje zdrowie, uczucia, myśli, oczywiście także o swoje czyny. Kiedy wybierasz, by kochać siebie, dbać o siebie i inwestować w swoją energię, twoja esencja zaczyna świecić w sposób, którego inni nie potrafią zignorować. Zaczynają dostrzegać przemianę, magnetyzm i piękno, które z ciebie emanują. Wiedz, że to, czego doświadczasz, nie jest przypadkiem. Ta fizyczna i energetyczna przemiana jest skutkiem twoich starań o równowagę, harmonię i pokój. Anioły mówią, że jesteś na właściwej drodze. Zmiany, które wprowadzasz, są widoczne nie tylko dla ciebie, ale i dla tych, którzy cię otaczają. Twoje ciało, umysł i duch są bardziej zharmonizowane niż kiedykolwiek wcześniej, a to odbija się w niesamowity sposób. W tobie tkwi siła wewnętrzna, która się obudziła i nie odejdzie. Poświęcasz sobie uwagę w sposób, którego być może nawet nie dostrzegasz, ale efekty są wyraźne. Niezależnie od tego, czy chodzi o troskę o dietę, aktywność fizyczną, medytację czy sposób, w jaki wybierasz relacje z innymi, stajesz się przykładem, jak można być w pokoju ze sobą i światem wokół. Napisz w komentarzach: jestem godny całej miłości i pozytywnej energii, które wszechświat mi wysyła. Droga, którą kroczysz, jest oświetlona i pełna błogosławieństw. Każdy krok w stronę miłości do siebie, wewnętrznego spokoju i równowagi odzwierciedla wielkość wszechświata w twoim życiu. Energia, którą emanujesz, jest czymś, co niewiele osób potrafi w pełni zrozumieć. Oni ją czują, lecz nie wiedzą, jak ją wyrazić. To energia przemieniająca, która nie tylko wpływa na twoje życie, ale także oddziałuje na życie osób wokół ciebie. Jesteś w podróży odkrywania siebie, uczenia się i przede wszystkim leczenia. Każdy twój wybór, każde działanie tworzy pozytywny wpływ nie tylko na twoje ciało, lecz także na duszę.
Dbając o siebie, leczysz rany przeszłości, uwalniasz to, co już ci nie służy i tworzysz przyszłość pełną możliwości. Jakby anioły błogosławiły każdy twój krok, prowadząc do przeznaczenia pełnego harmonii i szczęścia. Te zmiany nie dzieją się przypadkiem. Jesteś prowadzony przez większą siłę, która kieruje cię ścieżką rozwoju. Kiedy troszczysz się o swoje dobro, o swoją troskę o siebie, tak naprawdę stroisz swoją energię do energii wszechświata. Każda drobna decyzja, zdrowe odżywianie, aktywności dające ci radość, dbanie o emocje jest odbiciem twojego połączenia z boskością. Miłość, którą darzysz siebie, jest największym paliwem twojego wzrostu. Możesz tego nie zauważać, lecz twoje ciało mówi do ciebie. Przez zdrowie, witalność i energię, którą emanujesz, wyraża, jak bardzo dbasz o własne dobro. Ta przemiana fizyczna i duchowa sprawia, że rozkwitasz w piękny sposób, a osoby wokół zaczynają to dostrzegać. Blask w twoich oczach, pewna postawa i spokój to jasne znaki, że jesteś zgodny ze swoją prawdziwą esencją. Napisz w komentarzach: jestem godny całego szczęścia, które życie ma do zaoferowania. Pewność siebie, którą teraz emanujesz, jest rzadka i cenna. Ludzie chcą wiedzieć, jak udało ci się osiągnąć ten poziom równowagi i samoakceptacji, ale nie rozumieją jeszcze, że wszystko zaczyna się od miłości do siebie. Kiedy naprawdę siebie kochasz, uznajesz swoją wartość i poświęcasz się trosce o siebie, stajesz się źródłem światła dla innych. Inspirujesz tych wokół do troski o siebie, do większej miłości i szacunku wobec siebie. Ale, drogi słuchaczu, ta droga nie zawsze jest łatwa. Są momenty, gdy pojawia się zwątpienie, gdy możesz się zastanawiać, czy idziesz właściwą ścieżką. Lecz zawsze pamiętaj, anioły są przy tobie, prowadząc każdy twój krok. Każde wyzwanie, które napotykasz, to szansa na rozwój. Okazja do wzmocnienia twojej więzi z wszechświatem i własną duszą. Idź dalej z wiarą i zaufaniem, bo jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. W miarę jak się zmieniasz, naturalne jest, że osoby wokół ciebie również zaczynają się przemieniać. Energia, którą emanujesz, zaraża tych, którzy są blisko ciebie.
Może tego nie dostrzegasz, ale troszcząc się o siebie, kochając siebie, pokazujesz innym, jak żyć z większą radością, równowagą i miłością. Pomagasz innym obudzić się do własnej przemiany. To cenny dar. Kiedy poświęcasz czas sobie, twoje światło staje się jeszcze mocniejsze. Nie musisz nic robić, by ludzie to zauważyli. Po prostu to czują. Czują twoją energię i zbliżają się, by zrozumieć, co kryje się za tą przemianą. A ty, ukochany słuchaczu, wiesz, że to wszystko jest owocem twojego codziennego wysiłku, troski o siebie i zdolności do bezwarunkowej miłości do samego siebie. Stajesz się osobą silniejszą, niż myślisz. I wszystko to dzieje się, ponieważ postanowiłeś zmienić swoje życie. Wybrałeś miłość do siebie, troskę i szacunek. A robiąc to, zestroiłeś się z wszechświatem, przyciągając do swojego życia wszystko, co dobre i pozytywne. Z każdym dniem stajesz się silniejszy, pewniejszy siebie i bardziej świadomy swojej mocy. Ludzie zaczynają to zauważać, a ty powoli inspirujesz rewolucję miłości wokół siebie. Ale pamiętaj, że twoja droga jest wyjątkowa. Nie porównuj się z innymi, bo każdy idzie swoją własną ścieżką rozwoju. Każdy ma swój czas i swój proces. Ważne, byś był zgodny ze swoją prawdą, uczuciami i tym, co naprawdę ci służy. Kiedy żyjesz zgodnie z sercem, łączysz się z boskością i nieskończoną siłą wszechświata. Napisz w komentarzach. Moja przemiana jest odzwierciedleniem miłości, którą mam do siebie. Anioły są tu, by przypomnieć ci, że masz w sobie niezmierzoną moc. Ta moc pochodzi z miłości, którą darzysz siebie. Kochać siebie to łączyć się z boskim źródłem i zaczynać manifestować w swoim życiu wszystko, na co zasługujesz. Twoje ciało, umysł i duch są w doskonałej harmonii. Ta harmonia jest widoczna dla wszystkich wokół. Emanujesz pozytywną i przemieniającą energią. Nie da się zaprzeczyć, że jesteś w niesamowitym procesie rozwoju. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musisz zaufać temu procesowi. Z każdym dniem stajesz się bardziej zestrojony ze swoim życiowym celem. Stajesz się osobą bardziej zrównoważoną, spełnioną i szczęśliwą. A to wszystko jest owocem twojej miłości do siebie, zaangażowania i troski o siebie. Anioły towarzyszą ci i wspierają na każdym kroku. Chcą, abyś wiedział, że jesteś na ścieżce światła i że najlepsze dopiero przed tobą. Napisz w komentarzach. Jestem manifestacją miłości i światła, które mieszkają we mnie.
Kontynuując tę podróż, zauważysz, że wyzwania, które kiedyś wydawały się nie do pokonania, są teraz jedynie małymi przeszkodami na drodze. Stajesz się silniejszy, dojrzalszy i uczysz się radzić sobie ze wszystkim, co życie przynosi, w sposób spokojny i wyważony. Z każdym dniem jesteś bardziej przygotowany, by stawić czoła każdej sytuacji z pewnością siebie i mądrością. A co najpiękniejsze, w miarę jak rośniesz i się rozwijasz, inspirujesz innych, by czynili to samo. Twoje światło rozszerza się i dotyka życia tych, którzy spotykają cię na swojej drodze. Tworzysz sieć miłości i przemiany wokół siebie, pomagając ludziom na nowo łączyć się ze swoją prawdziwą esencją. To coś cudownego, drogi słuchaczu, i powinieneś być z tego dumny. Anioły obserwują cię z radością i miłością, bo wiedzą, że zmieniasz świat, po prostu będąc sobą. Każde twoje działanie, każda myśl tworzy piękniejszą, pozytywniejszą i bardziej zgodną z twoim boskim celem rzeczywistość. Jesteś przykładem, jak miłość do siebie może głęboko i trwało odmienić czyjeś życie. Teraz, drogi słuchaczu, czas kontynuować drogę przemiany. Dbaj o siebie, kochaj siebie i wierz w swoją podróż. Anioły są przy tobie, prowadząc i chroniąc na każdym kroku. Anioły przypominają ci, że ten proces przemiany to nie tylko zmiana fizyczna, ale także duchowa. Gdy dokonujesz wyborów dla swojego dobra, łączysz się z boską energią, która cię prowadzi i chroni. To moment, by zbierać owoce wszystkiego, co zasiałeś do tej pory. Jesteś w zgodzie ze swoją najgłębszą istotą, a wszechświat sprzyja ci. Ważne, byś trwał na tej drodze, dbając o ciało, umysł i ducha. To nie tylko to, co pokazujesz na zewnątrz, ale to, co czujesz w środku. Miłość, którą darzysz siebie, przelewa się i dotyka wszystkich wokół w sposób, którego nie da się zignorować. To magiczny moment. Wszechświat jest gotów obdarzyć cię jeszcze większymi błogosławieństwami, bo zrobiłeś swoją część. Dbając o siebie, kochając siebie, tworzysz przestrzeń, w której cuda mogą się wydarzyć. Nie lekceważ mocy drobnych decyzji, które podejmujesz codziennie. Doprowadziły cię do miejsca równowagi i siły, do jakiego niewielu dociera. Napisz w komentarzach: Jestem siostrą błogosławieństw i dobrobytu. Ukochany i drogi słuchaczu, każdy twój krok to kolejny znak, że jesteś na właściwej drodze. Zmiany, których doświadczasz, to nie proste zbiegi okoliczności. To manifestacja twojego poświęcenia sobie, Twojej zdolności do łączenia się z energią miłości i przemiany. Twoja podróż jest kształtowana przez Twoją wolę stania się najlepszą wersją siebie. I dzieje się to w imponujący sposób. Z każdym dniem stajesz się silniejszy, pewniejszy i bardziej zestrojony z wszechświatem. Naturalne jest, że w miarę rozwoju pojawią się chwile zwątpienia i wyzwania. Ale nigdy nie zapominaj. Nigdy nie jesteś sam. Anioły są zawsze przy tobie, gotowe prowadzić i wspierać w każdej chwili. Kochają cię głęboko i świętują każdą twoją małą wygraną. Jesteś jasnym światłem tego świata, żywym przykładem mocy miłości do siebie i przemiany. Idź dalej z wiarą, odwagą i determinacją. Droga jest twoja, a ty masz wszystko, czego potrzebujesz, by ją zdobyć. Na zakończenie tej wiadomości wiedz, że jesteś błogosławiony i chroniony przez boskie siły. Niech światło miłości, pokoju i harmonii zawsze będzie z tobą. Niech nadal rozkwitasz i promieniujesz tą niesamowitą energią dla wszystkich wokół. Amen.